Witam, moje nazwisko Wiesław Kozłowski. Chciałem y, zaprosić wszystkich na y, chętnych na naukę Głagolicy cotygodniową, y, transmisję weekendową i właśnie dzisiaj wypada y, o dziewiętnastej godzinie na moim kanale Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan. I to będzie kontynuacja poprzedniego tematu z ostatniej y, transmisji. Tamta, przypominam, była nauka Głagolicy Prawdziwy Nowy Rok dwudziestego marca i jak przywrócić harmonię na świecie. Teraz y, będzie właśnie dalej, tylko nie będą, y, nie skupię się na tym, y, jak to zrobić. Y, to zrobię od, po prostu odcinek osobno w któryś dzień, y, gdzie, bo tutaj w ostatnim odcinku właśnie pokazałem tak jakby no pewne rzeczy. To był taka część rzeczy, które, które by mogły wyprowadzić całkowicie z Matrixa, czyli takie przebudzenie ten. A teraz chcę pokazać w kontynuacji, jak przywrócić harmonię na świecie. To powiem trochę, no jak doszło do tego, że tej harmonii nie ma. Więc, no i też jak tamtym tak jakby znakiem Głagolicy odcinka była Iżyca, to teraz myślę, że takim, taką bukwą, która będzie właśnie, właśnie jakby, jakby związana z, z tą tematyką tego odcinka, to będzie, no myślę, że G. I, i co będzie teraz w tym odcinku mniej więcej? Spróbuję coś nakreślić temat. A więc tak, będzie o, o kopcu Kraka, bo ja uważam, że w ogóle Kraków jest związany z tym po prostu, <clears throat> no z tym, co się teraz, co się stało, że zło tutaj zaczęło panować. No i tak jakby właśnie temat kopca Kraka i dąbu na, na kopcu Kraka, a później rotundy. Druga sprawa, chcę powiedzieć o, o takim filmie, znaczy o przedstawieniu które, które masoneria na Wawelu, było przedstawienie teatralne. Znaczy gdzieś też było, w ogóle ogólnie było takie prze, przedstawienie teatralne, ale ja byłem akurat na Wawelu i to było legenda o smoku wawelskim. I tutaj właśnie na tym przedstawieniu masoneria pokazała, mi się wydaje, no prawdę, jak wyglądało właśnie, co się stało, że, że te negatywne energie przejęły ten świat. No powiem, powiem po prostu, tutaj w ogóle w tym przedstawieniu jest o, zaczyna się po prostu jak nie jakieś o Polsce, o chrześcijaństwie w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, tylko pojawia się król Lech i jak on ta, i właśnie, i tu jest o królu Lechu i jego synie Kraku, królu Kraku. I tu jest właśnie też Kraku od, od Kruków. I tu jest właśnie ciekawa rzecz. No i później o, o jego synach, czyli Kraku drugim i, i Lechu, i Lechu Zabójcy i Wandzie. Tylko że tutaj jest trochę jedna y, rzecz, która nie odpowiada kronikom. To trochę, nie wiem, czy masoneria tutaj specjalnie zmieniła, czy nie, ale po prostu y, no tu jest, że, że nie jak w kronikach, że, że zabił Lech i dlatego Lech Zabójca jest w różnych kronikach y, y, nazwa właśnie tego króla, tylko że na odwrót. Tutaj zabił niby Krak. Ale nie wiem, czy to jest istotne, czy nie, ale bardzo istotny jest moment, gdzie, yy, gdzie po prostu chodzi o to, że według yy, tego przedstawienia ścięcie gaju, świętego gaju, było spowodowaniem pojawienia się smoka, czyli zła. I, i właśnie na końcu jest też, yy, ja nagrałem właśnie, yy, yy, nagrałem te przedstawienie, tylko nie mam właśnie końcówki, bo mi bateria padła, ale na końcówce właśnie y, tego przedstawienia było wyjaśnienie, y, co trzeba zrobić, żeby po prostu przywrócić harmonię. I, i teraz <clears throat> i teraz po prostu y, y, no to jest y, odnowienie jakby, jakby, jakby tego świętego gaju.
I po prostu y, mi się wydaje, że tu też, y, tu też, y, tu też może nie do końca chodziło o Święty Gaj, tylko, tylko Święty Gaj to było tak, żeby y, przekazać informację, a nie, nie żeby było do końca y, wiadome, o co chodzi. I myślę, że mogło być ścięcie świętego y, y, no jakby drzewa życia. I też y, pojawiły się teraz właśnie informacje, są różni ludzie, którzy niby y, mówią o tym drzewo, drzewo życia, ale coś tam, y, ktoś mi tam podał kiedyś link do takiej dyskusji. No i tam jest, tam jest niby, że w Gdańsku było to drzewo życia, to pewno chodzi o Świętą Górę. No ja uważam, że właśnie dąb na Kopcu Kraka mógł być tym drzewem życia. I ścięcie tego drzewa właśnie spowodowało, no i może Świętego Gaju, bo właśnie teraz i teraz chciałbym się skupić właśnie na tej końcówce tego przedstawienia i wytłumaczyć, że, <clears throat> że tam jest właśnie, żeby przywrócić tak jakby ten Święty Gaj. I też mi się wydaje, że tu chodzi o to, żeby w ogóle zacząć sadzić drzewa. Sa- yy, właśnie to, co mówiłem. Zacząć yy, te rolnictwo, to wszystko, zacząć coś uprawiać. Yy. I tak właśnie jak będę pokazywał, że na przykład z głupich pestek można po prostu yy, za, za, zasiać, zasadzić yy, drzewa. I tutaj pokażę wam, o, tu już są takie gotowe jakby sadzonki. O, widzicie, z pestki śliwka puściła po prostu już, już ten. I to można wsadzić w ziemię, można, e, można gniazdowo e, sadzić, można, e, można najpierw zrobić sadzonki i jak ktoś ma czas. I po prostu tu chodzi, wiadomo, że chodzi o pewno święte drzewa, e, te główne święte drzewa, ale, ale popatrzcie się jeszcze, e, chciałem wspomnieć o jednym, to będzie wszystko w odcinku, ale, ale chciałem jeszcze o jednym. Po, po, macie powiedzenie, że każdy facet powinien e, zasadzić drzewo. No i to jest w przekazie właśnie dębu. No to myślę, że dąb był tym drzewem życia i dąb na kopcu Kraka. Dobrze, jeszcze chcę na koniec tylko w tej zapowiedzi powiedzieć, że tak samo Wenta ostatnio pod, Podważa to, co ja mówię i o kościele obrządku słowiańskim. I po prostu chciałem też poruszyć, może zdążę poruszyć ten temat. I teraz sobie tylko zadajcie pytanie, bo w sumie tak na, naprawdę na moją wiarygodność też, no w sumie hejt właśnie Wenty, który, który został przez iluminatów nasłany, żebym, żeby mnie zlikwidować. No to tak na prosty rozum. Gdybym ja to, co mówił, nie miało sensu, nie było prawdziwe i, i po prostu nie byłyby to realne wyjście na, z Matrixa i głagolicy by się nie obawiali żywej wody, no to czemu, czemu Wenta tutaj jest, interesuje się w niedzielę, nie opuszcza żadnych transmisji, a nie kogoś innego się nie, nie interesuje. Pozdrawiam jeszcze raz, zapraszam. Przebudzenie Słowian i powstanie z kolan na kanale YouTube, godzina dziewiętnasta, dzisiaj dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pozdrawiam.